Witam Was wszystkich serdecznie, ja, czyli Almightly. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, jakie karty, jakie zestawy najlepiej na początek kupować do własnej kolekcji. Oczywiście giveaway z kodem do PTCGO oraz sporo gifów. To, co zaczniemy zbierać do własnej kolekcji, zależy też głównie od tego, jakie mamy na to fundusze. Sam osobiście zawsze radzę zaczynać zabawę ze zbieraniem własnej kolekcji i od wyboru najmniej kosztownych inwestycji dla własnej przyjemności. Żeby Wam to trochę rozjaśnić, przygotowałem trzy propozycje, z których możecie w razie czego skorzystać. Pierwsza opcja, wiadomo, że najciekawsze, najbardziej satysfakcjonujące jest zebranie pełnych zestawów. Podam Wam teraz kilka zestawów, które na początek najlepiej się do tego nadają. Są to na przykład Steam Siege, Secret Wonders, EX Ruby and Sapphire, Dragon Vault, Double Crisis, Diamond and Pearl, Black and White, czy któryś z trainer kitów, które są dostępne na rynku. Listę tych tańszych zestawów wkleję w opisie filmu. Dajcie znać w komentarzach lub wiadomościach na Facebooku, który z tych tańszych zestawów przypadł Wam do gustu najbardziej. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego mówię o nich najtańsze. Otóż dlatego, że skompletowanie ich, jeśli kupowalibyśmy single z card marketu, wyniesie nas maksymalnie 260 zł za każdy zestaw. Jest to bardzo fajna opcja, biorąc pod uwagę, że niektóre z droższych zestawów na card markecie, jeśli chcielibyśmy je kompletować, mogą kosztować nawet paręnaście tysięcy złotych. Druga opcja też jest opcją budżetową. Polega na tym, żeby zbierać najtańsze karty do wszystkich zestawów, co niestety może sporo odwlec w czasie zebrania pełnych setów. Plus jest taki, że jeśli będziemy posiadać dużo powtórek, to faktycznie możemy je wymienić na jakieś droższe karty. W tej drugiej opcji wszystko zależy od tego, jakie sobie zestawy wybierzemy. Jeśli wybierzemy sobie zestawy najdroższe, no to wiadomo, będzie nam schodziło dużo więcej czasu zebranie tych zestawów. Trzecia opcja jest najdłuższą opcją w czasie. Polega na tym, aby skupić się na jednym dodatku, który najbardziej nam się podoba i starać się go zebrać. Wszystko jak wcześniej zależy od tego, jaki sobie dodatek upatrzycie. Jeśli będzie to bardzo drogi dodatek, no to niestety ciłanie na niego może zająć nawet parę lat. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby to robić dla siebie i mieć z tego satysfakcję. Na pewno przy zbieraniu własnej kolekcji dla własnego użytku nie powinniśmy podchodzić do tego jako do pracy zarobkowej. Trzeba sobie założyć, że spokojnie zbieramy konkretny zestaw czy konkretne karty i dążymy do tego. W przypadku zarabiania, inwestowania w karty sprawa wygląda trochę inaczej. Wtedy szukamy promocji, staramy się kupić je najtaniej, sprzedać je najdrożej. Samemu nieraz mi się zdarza przepłacić za kartę, którą kupuję dla siebie, a nie na sprzedaż. Żyjemy w takich czasach, gdzie dużo prościej jest dostać karty, zarówno karty w innych językach. Więc jeśli brakuje nam na przykład jakiejś karty w języku angielskim, to możemy szukać w innych językach. Niemieckim, włoskim. Opcją są też karty japońskie czy koreańskie. Do zbierania kart można podchodzić też metodycznie. W tym przypadku metodycznie to chodzi na przykład o zbieranie kart konkretnych Pokemonów.
Czyli jeśli lubicie na przykład bardzo Squirtla, jak ja, no to zbierajcie wszystkie karty, które mogą być dostępne właśnie odnośnie Squirtla i cieszcie się takim zestawem. Po jakimś czasie może się okazać, że ta nasza kolekcja skrzętnie zbierana konkretnego Pokemona może być więcej warta niż obecnie najdroższy zestaw. Czwarta i ostatnia opcja to oczywiście zbieranie najnowszego dodatku. Nie jest to tania opcja, ponieważ trzeba kupować nowe boostery i na początku kart jest bardzo mało, ale oczywiście nie ma większej satysfakcji niż wyciągnięcie tej karty, którą chcemy, z boostera. I na tym polega cała ta zabawa. Kupowanie singli jest bardzo proste, ale wyjęcie tej jednej, na przykład z 240 kart, której nam brakuje z boostera, no jest niezłym przeżyciem. Szczególnie jeśli w głowie mamy, ile pieniędzy wydaliśmy na te boostery, żeby to wyciągnąć z tego boostera. To już koniec tego krótkiego odcinka. Mam nadzieję, że już wiecie mniej więcej, co chcielibyście zbierać i od czego zaczniecie lub od czego zaczęliście. W następnym odcinku opowiem o tym, co warto kupować, żeby na tym zarobić i żeby kiedyś z tego naprawdę mieć jakieś konkretne pieniądze. Pamiętajcie o zniżce do sklepu PokeShop w postaci kodu, który właśnie macie na ekranie. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę lub w dół. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia. Żegnam Was ja, czyli Almightly. Na razie.